Wiesz, dlaczego programiści są jak zardzewiałe roboty pod koniec dnia? Bo spędzają 8 godzin dziennie średnio w tej samej pozycji, a ich ciała dosłownie zapominają, jak się ruszać. Zapisz sobie ten film, bo przyda ci się po kolejnym maratonie kodowania. Przedstawiam Ci 5-minutowy detoks biurkowy, który wykonasz nawet między spotkaniami na Teamsie. Pierwsze, proste, zacznijmy od rozgrzania szyi. Powolne krążenia głową w jedną stronę i w drugą, naprzemiennie. Wykonaj po 10 na każdą stronę. Następnie wyciągnij rękę przed siebie, odegnij nadgarstek drugą ręką w jedną stronę, potem w jedną stronę, potem w drugą stronę. Naprzemiennie też po 10 razy w każdą stronę, na każdą rękę. Teraz, siedząc na skraju krzesła, chwyć za kolano i przyciągnij nogę do klatki piersiowej. Potem oczywiście drugą, każdą przytrzymaj po 10-15 sekund. Na koniec sobie wstań, chwyć ręce, wyciągnij je wysoko nad głowę, przechyl ciało mocno w jedną stronę, mocno w drugą stronę. Powtórz na każdą stronę po 10 razy. Regularne wykonywanie tego zestawu nie tylko zmniejszy napięcia, ale może nawet uchronić przed zespołem cieśni nadgarstka. A jak chcesz zobaczyć, jak pracuję indywidualnie, to możesz to zrobić, umawiając się na konsultację przez link w bio do mojego profilu. Do zobaczenia!